Kasjusz Kasjo Życiński to żywy dowód na to, że można zrobić karierę, ograniczając swoje słownictwo do poziomu postaci z kreskówki, która zna tylko dwa słowa i powtarza je w kółko, jak jakiś Pokémon, który umie tylko wrzeszczeć Kasjo, Kasjo! Jego potęga tkwi w czystym, nieskażonym myśleniem prymitywizmie, coś jak połączenie Shreka na sterydach i dzika z podlaskiego lasu. Życiński to człowiek instynkt, chodząca awantura i mistrz sztuki obrażania na poziomie podwórkowej kłótni o huśtawkę. Był amatorski pięściarz, który nie tyle przebił się do świadomości kibiców, co wdarł tam z buta, krzycząc coś niezrozumiałego i rzucając przekleństwami jak konfetti. Dla jednych to król freak fightów, dla innych bohater tragiczny, w sztuce pod tytułem Niech ktoś go w końcu znokautuje. W dzisiejszym odcinku przybliżymy wam postać Kasjusza od jego początków aż do dziś, kiedy wydaje się, że jeszcze długo nie zniknie z ekranów waszych radioodbiorników. Zacznijmy od początku. Kasjusz zaczynał jako bokser i całkiem nieźle mu szło. Stoczył ponad 70 walk, zgarnął brązowy medal Mistrzostw Polski i miał szansę na Mistrzostwa Europy. Problem w tym, że w boksie zarobki to raczej kieszonkowe na chipsy i oranżadę, więc Kasjusz postanowił olać ten sport na zawsze. Nie każdy jest Tysonem Fury, a znajomości z Biedroniem bijącym własną matkę raczej nie gwarantują sukcesu finansowego. Poza tym Kasjusz nigdy nie ukrywał, że lubi sobie golnąć dla lepszego trawienia, co raczej nie idzie w parze z katowaniem się na sali treningowej. Skoro boks nie wypalił, to czemu nie modeling? Kasjusz spróbował swoich sił w Top Model i tu uwaga, to właśnie tam zaliczył swój telewizyjny debiut. Krążą plotki, że miał romans z Joanną Krupą, ale te plotki właśnie wymyśliłem. Chociaż znając jego milfowe zapędy, pewnie próbował. Niestety, jego przygoda z modelingiem zakończyła się szybko. W trzecim odcinku szóstej edycji Top Model wyłoniono finalistów i dla naszego bohatera zabrakło miejsca. Ciekawa osobowość, fajny chłopak, ale miejsc już niewiele. Rzuciła Krupa. Sam Kasjusz skwitował to po swojemu. Do wszystkiego podchodziłem z uśmiechem, nabrałem trochę pokory, poznałem ciekawych ludzi, nie żałuję. Po Top Model nadszedł czas na kolejny etap kariery. Reality show. Kasjusz wkroczył do Warsaw Shore, gdzie z miejsca został królem melanżu i znawcą mocnych trunków.
No, przez zakaz bossa na alkohol, no to alkohol mi tak smakował jak nigdy, nie?
Osobiście uważam, że Warsaw Shore, jak każde inne reality show, to wylęgarnia bananowych kasztanów, którzy przyszli na świat z ładnymi buźkami i parciem na szkło. 95% widzów nie jest w stanie utożsamić się z tym towarzystwem, ale Kasjusz ze swoją mordką przypominającą Guntera od Oh, you touch my tralala.
Oh, you touch my tra-la-la.
Po rocznym maratonie alkoholowym na obozie harcerskim w Mielnie wniósł do programu trochę swojskiego klimatu.
Kasjusz, co ty gadasz? No przecież te długie włosy, no ty wyglądasz jak, wiesz, no Jesus i w ogóle <clears throat> Tarzan.
Włosy możemy oddać na cele charytatywne dla dzieci, są takie fundacje.
Prawdziwą popularność Kasjusz zyskał w Fame MMA, gdzie stał się czymś w rodzaju maskotki federacji. Weszło z grubej rury, ostra pyskowa z Krychem i panem Ambro, czyli specem od podrabianych tureckich dresów. Ich misterny plan ośmieszenia Kasjusza nie wypalił, bo internet stanął za murem. Nie ma nic bardziej żałosnego niż ustawienie się w kilka osób, żeby dowalić jednemu gościowi, który wam nie pasuje. Kasjusz nie zbierał 15 kolegów, żeby się odgryźć, więc nic dziwnego, że Ambro i Krycha wyszli na kompletnych debili. Pierwszą walkę Kasjusz stoczył z Adrianem Polakiem Mimo że Polak trzymał stronę swoich średnio rozgarniętych kumpli, widać było, że czuje respekt do Kasjusza. Na konferencji nawet nie pisnął słowem, a przecież Polak słynie z ciętego języka. W pewnym momencie Kasjusz dostał nawet butelką w oko, co delikatnie mówiąc było totalnym frajerstwem. Jak już wspomniałem, jeśli w 10 próbujecie złamać psychicznie jednego gościa, to jesteście zwykłymi podrabiańcami, a nie ludźmi z charakterem.
Głupoty. Ej! Ej, ej! Co było?
Stać propozycję, to mogłeś przyjąć, pajacu, a nie teraz świrujesz, ci, która atakuje z tyłu.
Siadaj ciszej! Już, Kasjusz, Kasjusz, koniec! Koniec, Kasjusz, siadaj. Proszę.
Don Kasjo rozbił Polaka w drobny mak. Właściwie przez cały pojedynek dawał mu fory, bo Polak dosłownie potykał się o własne paznokcie u stóp. Mimo że Kasjusz wygrał, sędziowie przyznali zwycięstwo Polakowi, co moim zdaniem było zwykłą prowokacją. Ostatecznie jednak zmienili werdykt na korzyść Don Kasjo, co nikogo nie zaskoczyło. Polak, mimo że dostał solidnie po łbie, w drodze do szatni chyba zamienił odwagę z odważnikiem, bo w krótkim freestylu oznajmił ludziom, że to on wygrał walkę. Tak swoją drogą Adrian wielokrotnie miał okazję powiedzieć Kasjuszowi na konferencjach, co o nim sądzi, ale wolał to robić za plecami, upewniając się, że Don Kasjo nie jest w pobliżu, by mu odpowiedzieć. I to jest właśnie jeden z tych momentów, który sprawia, że nikt rozsądny nie powinien traktować Polaczka na poważnie. Gdyby od razu na oczach wszystkich próbował coś poddymić, można by to jeszcze jakoś rozgrzeszyć, ale nie, on wolał swoje monologi wygłaszać za kulis, niczym bananowy gimnazjalista z syndromem próżności. Kasjusz początkowo próbował okazać Polakowi choć odrobinę szacunku, ale po tej szopce zmienił zdanie.
Zobaczyłem te filmiki, co nagrywał na afterparty. Nie szanuję go już, chuj w dupę. Tak samo jak tym sędzią pajacu jebanym, tak samo mu głęboki w dół gąsiek pajacu jebany.
Później Kasjusz stoczył bitwę na gołe klaty ze swoim największym internetowym wrogiem, Ambro, z którym kiedyś brał udział w reality show. Ambro od lat zgrywał wielkiego bogacza, samca alfa, gdy tylko pojawiła się okazja do wejścia do telewizji dla uciechy plebsu, przyjął ją bez wahania. Panowie przez długie miesiące nagrywali na siebie filmy i odpowiadali sobie nawzajem, ale od początku było jasne, że nikt nie traktuje Ambro poważnie. Wychodzę nawet z założenia, że gdyby nie miał kolegów, którzy poklepywali go po plecach, to dwa razy by się zastanowił, zanim zaczął startować do Kasjusza. Kiedy przyszło do konferencji prasowej, Ambro, wiedząc doskonale, że jedyna osoba, która traktuje go na serio, to on sam przed lustrem, trochę przystopował. Na tym samym panelu pojawił się też Krycha, który usilnie próbował zdobyć walkę z Kasjuszem. Niestety, znowu wszyscy zaczęli się z niego śmiać, bo kolejny raz wyszedł na jeszcze większego prymitywa niż Don Kasjo.
Na tą galę, na którą walczyłeś z Polakiem. Od tego picia już się szare komórki.
To ja jak ze mną? Przecież miałeś rywala, to co ty? Zmieniłeś sobie rywala? Zgodziłeś się?
Nie.
Ci się jebie w tym mózgu, od tego mefedronu chyba.
Były rozmowy.
Ambro bardzo chciał, żeby walka odbyła się w formule MMA, ale Kasjo, który całe życie trenował boks, nie zgodził się na to. Ostatecznie panowie bili się w formule K1, a Ambro i tak dostał po pysku. To niesamowite, jak można zrobić siebie pośmiewisko w internecie. Najpierw wyzywasz jednego gościa w 10, wszyscy się z ciebie śmieją, a na końcu dostajesz jeszcze łomot od boksera. Nie muszę chyba dodawać, że dziś słuch o Ambro zaginął, a on sam błąka się po świecie niczym lump wyklęty, szukając swojego miejsca na ziemi. Kasjo po walce nie krył zażenowania swoim rywalem. Powiedział, co o nim sądzi i wrócił na wiochę obierać kartofle.
Czemu żeś się nie bił w pierwszym, tylko żeś skakał, zasłaniał się za gardą?
Chciałem zobaczyć jego psychikę, czy wytrzyma emocjonalnie, chciałem go dobić. Z Polakiem zrobiłem takie gówno, to mówię, a ten bardziej zasłużył, to go musiałem dojechać, bo jest podrabianą k***ą.
A kto nowy, niech kliknie subskrybuj na dole, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Po zakończeniu wcześniejszych pojedynków Don Kasjusza, potężny włodarz Federacji Fame MMA Michał Box del Baron postanowił zorganizować kontrowersyjny projekt pod nazwą YouTube Shore. Jego koncepcja była prosta. Czołowi zawodnicy federacji zostali zamknięci w jednym domu, by w atmosferze nieustannego napięcia i dramatów dostarczać rozrywki na żywo. Efektem końcowym miała być istna uczta dla miłośników internetowego absurdu. Don Kasjo, jak można było przewidzieć, wpasował się w ten format z iście książęcą gracją, która charakteryzowała niepohamowana potrzeba dominacji nad otoczeniem. Nieustannie przerywał rozmowy, wdawał się w kłótnie z niemal każdym uczestnikiem, a jego argumentacja oscylowała wokół poziomu szkoły podstawowej. Jego postawa budziła skrajne emocje, od irytacji po politowanie, lecz nie da się ukryć, że niektóre momenty jego popisów zapewniały widzom solidną dawkę rozrywki. Kasjusz prowadził również streamy na swoim osobnym kanale. Wśród barwnych postaci przewijających się przez program znalazł się niejaki Noras, bohater tragikomiczny, który w dużej mierze stał się obiektem niewybrednych żartów Kasjusza. Kulminacją tej akcji była sytuacja, w której ktoś wysłał datek na transmisję na żywo, podpisując go pseudonimem Norasa, co natychmiastowo sprowokowało Kasjusza do ostrej reakcji. Choć było oczywiste, że autorem wiadomości nie był sam zainteresowany, Kasjo nie zamierzał przejmować się faktami i z miejsca rozpoczął serię pełnych pasji tyrad.
Kasjuszu, mam ochotę na twojego nabrzmiałego penisa. Siedzę za tobą, więc udostępnij mi swoje spodnie. Złap za moją fałdę i potrząśnij, zrobimy tsunami. Dzisiaj pod pościelą dojdę dwa razy, bo ostatnio doszedłem tylko raz.
A byłeś na balkonie, kurwa, i wysyłałeś pewnie, bo ty umiesz takie kurwa, algorytmy ustawić, że z opóźnieniem. Niby tu usiądziesz do mnie, kurwa, a wysyłają się później.
Noras. 3 złote. Będę brał cię, ale w aucie. Już mi się znudziło w łóżku pod kołderką.
A siadł na telefon?
Wolę spróbować czegoś nowego, mój milordzie. Kasjo, daj mi buzi. Pozdro od Norasa.
Na chuj ty, kurwa, takie coś wysyła.
Noras. 3 złote. Dodawajcie Noras Ksyl na Instagramie. Jak dobijecie 13K, to konia pod pościelą tego wąsacza.
Ale to jest kurwa perfidne!
Zrobię z relację na żywo.
Skurwysyny jebane!
Czyli reklamujesz się u mnie na live'ie.
No nie, no spierdalaj, kurwa!
Kurwo!
Ale reklamujesz się u mnie na live, tak?
No nie,
Ale no to jest w twoim stylu akurat.
Nie, nie.
13 koła dobijecie, tak?
Nie, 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 kurwa, nie, to tak.
A w kogo to stylu? No kto by tak napisał?
Publika natychmiast wyczuła potencjał w tej sytuacji i zaczęła zasypywać transmisję kolejnymi prowokacjami. Dla widzów była to znakomita zabawa, dla Norosa moment refleksji na tym, czy faktycznie warto było dla kilku subskrypcji znosić publiczne upokorzenie. Następny rozdział w historii Don Kasjusza przyniósł mu rywala w postaci Rataja, którego inteligencję ocenił on na poziomie cegłówki na budowie. I co zadziwiające, trudno było temu twierdzeniu odmówić logiki. Rataj w swoich wystąpieniach dorównywał poprzednim przeciwnikom Kasjusza, zarówno pod względem argumentacji, jak i retoryki, co samo w sobie było już nie lada wyzwaniem. Wystarczyło spojrzeć na jego freestyle, by dojść do wniosku, że daleko mu było do miana erudyty.
Kasjusz dla mnie to jest zwykła ściera. Ja stoję tutaj przed wami cały w blasku w Jupiterach. A po Wiktorii nad nim wszystkie dobre dupeczki na aftera wam pozabieram. Wojtka goli telefonów już nie odbieram.
Mimo to internetowa społeczność, choć w dużej mierze skłonna krytykować Don Kasjusza, zdawała się doceniać jego szczerość. Nie był to człowiek, który silił się na sztuczność. Był dokładnie tym, kim widzieli go odbiorcy. Choć można było go określić mianem prymitywa, pozostawał autentyczny, co w środowisku pełnym hipokryzji i pozornactwa miało swoją wartość. Starcie z Ratajem odbyło się w formule MMA, co od początku nie wróżyło dobrze Don Kasjuszowi, który niezbyt ogarnia sztuki walki w parterze. Walka jednak dostarczyła publiczności sporo rozrywki, zwłaszcza w momencie, gdy Rataj rozpoczął desperacką ucieczkę po ringu, sprawiając wrażenie, jakby właśnie zobaczył ojca wracającego z wywiadówki. Ostatecznie ku zdziwieniu wielu, to Kasjo wygrał pojedynek i to w formule, której nigdy specjalnie nie trenował. Był to kolejny dowód na to, że w świecie freak fightów pozerstwo prędzej czy później przegrywa z autentycznością, niezależnie od tego, czy mówimy o kimś błyskotliwym, czy o człowieku, który operuje argumentami godnymi podwórkowej sprzeczki. Po tym pojedynku Don Kasjo coraz śmielej kierował swoje zaczepki w stronę Marcina Najmana. Twierdził, że jego legenda jako pięściarza to jedynie fikcja i w rzeczywistości jest on jedynie symbolem spektakularnych porażek. Najman początkowo zachowywał spokój, ciesząc się w tamtym czasie stosunkowo dobrą opinią wśród fanów freak fightów. Wyróżniał się bowiem na tle innych zawodników kulturą osobistą i umiejętnością prowadzenia dyskusji na poziomie wyższym niż rynsztokowy. Ich konflikt eskalował na konferencjach, a Don Kasjo nieustannie prowokował Najmana, zarzucając mu tchórzostwo i brak odwagi do walki w formule bokserskiej. W końcu federacja postanowiła sfinalizować to starcie, a cała otoczka wokół pojedynku stała się istnym spektaklem groteski. Legendarne stało się już zdanie Najmana o możliwości błyskawicznego sprowadzenia Kasjusza do parteru i przejęcia dominującej pozycji.
Włączcie zegarki i umawiamy się na 10 sekund. Wyjdźmy tutaj. Gwarantuję ci, że w te 10 sekund będę cię miał w bocznej, w dosiadzie albo w gardzie.
No dawaj, no dawaj, podjeżdżaj.
Chcesz się... Dawaj, chodź, chodź, chodź.
Podjeżdżaj.
10 sekund.
Podjeżdżaj. Dobra, chodź.
Teraz, 10 sekund. Teraz.
Chodź.
Choć Najman starał się utrzymać pewien poziom dyskusji, obecność Kasjusza sprawiała, że zdanie to niemal było niemożliwe do wykonania. Sama walka przeszła do historii jako przykład absolutnej głupoty, bowiem Najman najpierw obalił Kasjusza, a następnie zaserwował mu low kicka. A może było odwrotnie? Nie ma to większego znaczenia. Przypomnijmy, że pojedynek odbywał się w formule bokserskiej, nie w MMA. Co gorsza, ruchy Marcina były w pełni zamierzone. Nie było tu mowy o jakichkolwiek przypadkowych działaniach. Sędzia natychmiast przerwał starcie, co doprowadziło do gwałtownej awantury w oktagonie. Atmosfera stała się jeszcze bardziej napięta, gdy ktoś z narożnika Najmana delikatnie uszkodził nogę Kasjusza. Gest ten trudno uznać za sportowe zachowanie. Po całym wydarzeniu Marcin próbował nieudolnie tłumaczyć swoje postępowanie w mediach społecznościowych, lecz nie oszukujmy się. Doskonale zdawał sobie sprawę, że w czystym boksie nie miał żadnych szans. Najprawdopodobniej liczył na to, że Kasjusz złoży się w pół po tym feralnym kopnięciu, jednak rzeczywistość brutalnie zweryfikowała jego plan. Decyzją organizacji Najman został wydalony z federacji, a sprawa trafiła nawet do sądu. Jak się później okazało, Marcin sprawę wygrał i w zasadzie słusznie. W końcu federacja tylko zyskała na tym skandalu.
Jak z pewnością pamiętacie, po walce z Dempatusem Fame MMA postanowiło pozwać mój management o zwrot gaży. Pozew został oddalony w całości, natomiast mają zwrócić managementowi koszty, tam kilka tysięcy złotych, no, za zawracanie dupy, no bo to inaczej, to znaczy ja to tak traktuję. W każdym razie Najman versus Fame MMA 1-0, pozew oddalony. Sprawiedliwości stało się zadość. Brawo!
Jeśli tak bardzo wstydzili się tego pojedynku, to dlaczego sami umieścili go na oficjalnym kanale YouTube? Co więcej, nie wszystkie walki tam trafiają, a starcie Najmana z Kasjuszem wciąż widnieje w serwisie i ma się dobrze. Liczba odtworzeń mówi sama za siebie. Niemal 10 milionów wyświetleń, co jest imponującym wynikiem, biorąc pod uwagę, że w Polsce mamy raptem 100 tysięcy ludzi. Po tym incydencie mało kto traktował Najmana poważnie, choć w zasadzie niewiele się zmieniło. Jego reputacja po walce z Pudzianowskim również była wątpliwa. Można wręcz przypuszczać, że sam Marcin już nawet siebie nie traktuje na poważnie, patrząc na to, co wyrabia w przestrzeni publicznej. Kolejnym rywalem Kasjusza został Norman Parke, który ostatecznie pokonał go w ringu, choć nie było to dla niego łatwe starcie. Na konferencjach próbował kąsać Kasjusza, lecz ten zbywał jego zaczepki całkowitą obojętnością.
Jebany Jules Podziabski.
Zobacz, to tym bardziej.
Yeah.
Kolejny.
Parke nie zdołał znokautować rywala, co dla wielu było sporym zaskoczeniem. W końcu mówimy o byłym zawodniku UFC, który stanął naprzeciw człowieka lubiącego imprezy i mocne trunki. Po ogłoszeniu werdyktu wtrącił się Michał Baron, który publicznie wyraził swój sprzeciw wobec decyzji sędziów.
Chyba pierwszy raz w historii zdarzy się coś takiego, że to federacja złoży protest. Dla mnie Stormy Norman nie wygrał tej walki i zrobię wszystko, żeby przeanalizować tą walkę do końca i chuj mnie to obchodzi.
Jednak gdy zauważył, że internauci opowiedzieli się po stronie Normana, błyskawicznie zmienił zdanie, tłumacząc swoje słowa chwilowymi emocjami.
Prawda była jednak prosta. Kasjusz był największą maskotką federacji, a całe zamieszanie miało na celu wyłącznie łechtanie jego ego. Kuriozalna sytuacja miała miejsce później, gdy Kasjusz zaczął publicznie nabijać się z Boxdela, mimo że ten wielokrotnie go bronił. Panowie przerzucali się oskarżeniami w internecie przez ponad rok, aż w końcu Michał postanowił nagrać materiał punktujący swojego niedawnego przyjaciela.
Kasjo, ponieważ odkleiłeś się już zupełnie, to postanowiłem, że wykorzystam tę okazję i się po tobie troszeczkę przejadę, bo w ostatnich wywiadach zahaczyłeś o kilka interesujących kwestii.
Federacja postanowiła zorganizować starcie Wrzoska z Kasjuszem, a stawką było coś więcej niż tylko zwycięstwo. Włodarze KSW dali do zrozumienia, że jeśli Wrzosek przegra, nigdy więcej nie wystąpi w ich federacji. I tak też się stało. Po porażce z Kasjuszem drzwi do KSW zamknęły się dla niego na dobre.
Dostaje w papę od gościa, no to jakby chyba ten, który z nim wygrał, powinien do nas się zgłosić albo powinniśmy zaprosić jego na rozmowy.
Zwieńczeniem tej historii była walka Don Kasjo z Michałem Baronem. Wynik? Nie trudno było go przewidzieć. Zwycięstwo Kasjusza. Mimo wszystko pojedynek miał bardziej rozrywkowy charakter niż sportowy. Było sporo tańców, przytulasków, a nawet sędzia nie mógł się powstrzymać, by nie wziąć udziału w zabawie. Po opuszczeniu federacji Fame MMA Kasjusz został jednym z włodarzy PIMESHOW MMA organizacji, która ku zaskoczeniu wielu do dziś funkcjonuje całkiem nieźle. Jego pierwszym rywalem w tej federacji był Mateusz Murański, którego pokonał. Następnie zmierzył się z Popkiem, na którego przygotował humorystyczny diss, próbując wyprowadzić go z równowagi.
Nie jest Albania, więc twoje zęby złote będą wybite.
Popek jednak nie dał się sprowokować, a walka odbyła się w sportowej atmosferze. Kasjusz zwyciężył, posyłając rywala do szatni szybciej niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Warto jednak podkreślić, że starcie odbyło się w formule bokserskiej. W MMA wynik mógłby wyglądać zupełnie inaczej. Kolejne walki nie były już tak udane dla Życińskiego. Przegrał z Dominikiem Zadorą i Pawłem Tyburskim, którzy nie pozostawili mu większych szans. Kasjusz wypowiadał się o Tyburskim w dość nieprzychylny sposób, co doprowadziło do konfrontacji między nimi jeszcze na konferencji prasowej. Mimo tych porażek jego pozycja medialna wciąż była silna, choć największe wydarzenie miało dopiero nadejść. Walka na Stadionie Narodowym. Federacja Fame MMA postanowiła zorganizować tam pojedynek Kasjusza z legendą polskiego boksu, Tomaszem Adamkiem. Były mistrz świata przez długi czas odmawiał udziału w tego typu wydarzeniach, jednak ostatecznie zgodził się na walkę. Wcześniej stoczył jeszcze starcie z influencerem znanym jako Bandura, który marzył o zmierzeniu się z zawodowym bokserem. Kasjusz przegrał walkę z Adamkiem, będąc dla niego jedynie workiem treningowym. Mimo jednoznacznej porażki wciąż utrzymywał, że ma powody do dumy, gdyż były mistrz świata nie zdołał go znokautować. Tego rodzaju rozumowanie typowe dla Życińskiego sprawiło, że wielu zaczęło kwestionować jego podejście do sportu. Dziś Kasjusz wciąż pozostaje aktywną postacią w świecie freak fightów. Ostatnio media rozpisywały się o jego wygranej z Amadeuszem Ferrari o 100 tysięcy złotych w kasynie, co wywołało liczne kontrowersje. Pomimo licznej grupy oddanych fanów jest postacią wyjątkowo kontrowersyjną i uznawaną przez wielu za jednego z najbardziej prymitywnych zawodników w historii tego środowiska. Niejednokrotnie próbował sprowokować Denisa Załęckiego do walki, jednak ten konsekwentnie odmawia, twierdząc, że spór powinien zostać rozwiązany poza kamerami.
Że powiesz, że co, ja jestem obstrańcem, przecież biegłem do niego. No to mogłeś w walce, po to są walki, żebyś tam pokazał swoją klasę, a nie Bo podbiegniesz, bo masz większą masę i z zaskoku komuś zajebiesz, nie wiem, bidonem czy butelką, czy na wywiadzie, jak ktoś udziela wywiadu, to podlecisz, o jeny, filmik nagrałem, jak ja jestem groźny.
No w ciebie to będę rzucał wszystkim, kurwa.
Warto również wspomnieć o jego słownych potyczkach m.in. z Mateuszem Borkiem. W starciu na argumenty z doświadczonym dziennikarzem Kasjusz nie wypadł najlepiej, sprawiając wrażenie osoby niezdolnej do merytorycznej dyskusji. Jego chaotyczny styl wypowiedzi bazujący na emocjach i agresji słownej sprawia, że częściej przypomina kłótnię zbuntowanego nastolatka z rodzicem niż rzeczową rozmowę na poziomie.
Gdzie zacząłeś mnie zaczepiać, to ja w ogóle do ciebie nic nie miałem. Ja nawet czułem do ciebie dużą sympatię jako do człowieka, któremu, wydaje mi się, Bozia dała sporo talentu do tego sportu.
Kasjusz Życiński to postać, która na stałe zapisała się w historii freak fightów. Choć posiada niemałą rzeszę fanów, jego medialne wystąpienia i kontrowersyjne zachowania często budzą mieszane uczucia. Przerażająca historia Dawida Załęckiego w poprzednim odcinku na kanale. Kliknij w anotację, aby przejść dalej. Elo.